Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym nagraniu chciałbym się odnieść do spotkania Pana Jezusa z Samarytanką. Mam nadzieję, że wszyscy znamy tą opowieść. Jest ona zapisana w Ewangelii Jana, rozdział 4. I bardzo Was proszę, jeżeli macie Ewangelię, jeżeli macie Biblię, otwórzcie ją sobie teraz na 4 rozdziale Ewangelii Jana. Chciałbym, żebyście śledzili ten tekst, który będę czytał. A jeżeli nie macie Biblii w tej chwili pod ręką, to proszę, żebyście ten tekst później sami z Duchem Świętym zgłębili. Ja będę chciał dzisiaj wytłumaczyć, co to znaczy, że Pan Jezus powiedział, że jest źródłem wody wytryskującej. Moi drodzy, przeczytam wersety z Ewangelii Jana. Jeszcze raz powtarzam, rozdział 4 od 6 wersetu do 15. Polecam przeczytać tą całą historię. Mam nadzieję, że wszyscy ją znają. Więc ja zaczynam czytać Pismo Święte. A była tam studnia Jakuba. Jezus więc zmęczony podróżą usiadł sobie przy studni. Było to około 6 godziny. Wtem przyszła niewiasta samarytańska, aby nabrać wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Uczniowie jego bowiem poszli do miasta, by nakupić żywności. Wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. Odpowiadając jej, Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama poprosiłabyś go i dałby ci pić wody żywej. Mówi do niego: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc masz tę wodę żywą? Czy ty może jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Odpowiedział jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, znowu pragnąć będzie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Co Pan Jezus miał na myśli, mówiąc tutaj te słowa? Chciałbym teraz przeczytać kilka wersetów ze Starego Przymierza, z Księgi Jeremiasza, ponieważ tam znajdujemy podobne wersety, więc to będzie Księga Jeremiasza, rozdział 2, werset 13. Gdyż mój lud popełnił dwojakie zło. Mnie, źródło wód żywych, opuścili, a wykopali sobie cysterny dziurawe, które wody zatrzymać nie mogą. I ta sama księga Jeremiasza, rozdział 17, Werset 13. Nadziejo Izraela, Panie, wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni, a ci, którzy od Ciebie odstępują, będą zapisani na piasku. Gdyż opuścili Pana, źródło wód żywych. Pan Jezus nawiązuje tutaj do słów właśnie z księgi Jeremiasza i mówi, że On jest tym źródłem żywym. Kiedy więc Samarytanka do niego przychodzi, on mówi do niej, że jeżeli przyjdzie do niego, poprosi go, to on da jej pić, ale ona to rozumie tak po ludzku. Myśli, że Pan Jezus da się jej napić wody, zwykłej wody ze studni. Natomiast to nie do końca tak jest, ponieważ Pan Jezus tutaj mówi, używa przenośni, używa porównań. I co Pan Jezus miał na myśli? Odpowiedź mamy w Ewangelii Jana, rozdział 7 i wersety 37 po 39. A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, ze wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. Albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony. Moi kochani, i Pismo interpretuje się samo. Pan Jezus mówi, że to ta woda żywa to jest Duch Święty, który popłynie z człowieka i kiedy człowiek uwierzy w Boga całym sercem, zostanie napełniony Duchem Świętym, Duch Święty objawi mu wszystko, objawi mu prawdziwego Chrystusa, da mu poznanie Pisma i ten, który uwierzy całym sercem, będzie Ewangelię Chrystusa głosił dalej. Stanie się on tym źródłem czystej wody wytryskującej, ponieważ człowiek, który umiłuje Boga, który przyjdzie do Niego, nie może milczeć, nie może zatrzymać dla siebie Ewangelii. On pragnie całym sercem, aby tą Ewangelię głosić, aby tą Ewangelię mówić innym, aby składać świadectwo o Bogu. I właśnie to Pan Jezus miał na myśli, mówiąc, że ten, kto do Niego przyjdzie, otrzyma Ducha Świętego, źródło wód wytryskujących i On stanie się właśnie tym źródłem ku żywotowi wiecznemu, bo każdy, kto otrzymał Ducha Świętego, otrzymuje już żywot wieczny, dlatego że przyjął Pana Jezusa Chrystusa. Przeczytajmy sobie jeszcze objawienie Jana, rozdział 21, werset 6. I rzekł do mnie, stało się, jam jest Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody żywota. Pan Jezus daje darmo Ducha Świętego. Zbawienie jest darmo, nie z uczynków, tylko poprzez wiarę. Więc każdy, kto uwierzy, podkreślam, szczerym sercem, z całego serca, z całej myśli i z całej duszy, w Pana Jezusa Chrystusa, przyjmie Jego ofiarę, odda się Jemu, pożałuje swoich grzechów, wyzna je przed Bogiem, Bóg wysłuchuje tej modlitwy, wtedy otrzymujemy Ducha Świętego, którym zostajemy napełnieni i ten Duch Święty daje nam poznanie i zrozumienie Pisma, całego Pisma Świętego. Daje nam zrozumienie, kim był Chrystus, kim jest Chrystus. Daje nam Bóg, daje nam dar. Każdy otrzymuje inny dar. Ten dar, ten talent jest tym, czym mamy się dzielić na tym świecie. Nie możemy tego talentu zakopać. Pamiętacie przypowieść o talentach, gdzie jedni dostali, jeden dostał jeden talent, drugi dwa, trzeci dostał bodajże chyba 5. Jeden z tych, który dostał jeden, zakopał ten talent, a inni go po prostu pomnożyli. I kiedy Pan przyszedł, ci, co pomnożyli te talenty, oddali Bogu, a ten, co zakopał, to był takim sługą, który właśnie nie postępował zgodnie z naukami Bożymi. Zamiast podzielić się tym, co dostał i pomnożyć ten dar, pomnożyć ten owoc, to on go zakopał w ziemi. I kiedy Pan Jezus powrócił, bo tu jest mowa o Panu Jezusie, o Bogu, kiedy powróci, żeby odebrać swoją zapłatę, no to ci, którzy pomnożyli, którzy powiedzmy to głosili Ewangelię, którzy nie wstydzili się Chrystusa, pomnażają swoje dary i odbiorą zapłatę. A ten, który zakopie ten dar, to pójdzie na zatracenie. Moi kochani, i Pan Jezus wiele razy używał takich przypowieści, takich porównań, nie do końca jasnych dla wszystkich może. I jak dobrze, uważnie czytacie Pismo Święte, to Pan Jezus nawet kilka razy się tak wkurzył, że tak już powiem dosłownie. Tam z tych tekstów jasno wynika, że Pan Jezus się zdenerwował.
na swoich uczniów, bo wychodził, mówił do ludu w przypowieściach, a najczęściej mówił w przypowieściach i potem uczniowie przychodzili do niego i mówili: Panie, ale o czym ty mówiłeś? A Pan Jezus się wtedy kilka razy wkurzył i powiedział: to wy nawet nie rozumiecie tej przypowieści? I szedł na osobności i im oznajmiał. A oni nie rozumieli, bo po pierwsze, jeszcze nie został wylany Duch Święty, a po drugie, ich serca jeszcze nie były w 100% otwarte na Boga. Oni widzieli te wszystkie cuda i tak dalej, widzieli, co Pan Jezus robił, nawet wyznali, że jest Chrystusem, Mesjaszem, ale tak nie do końca jakby. Nawet gdy Piotr powiedział, gdy Pan Jezus powiedział, że idzie, zostanie wydany, to powiedział: Panie, duszę swoją kładę za Ciebie. A Pan Jezus powiedział: zanim kur zapieje, ty 3 razy się mnie wyprzesz, tak? Więc oni wierzyli, ale tak. I żebyśmy my mogli otrzymać Ducha Świętego, musimy być całym sercem Bogu oddani, żebyśmy doznali tej łaski, tej mądrości, żebyśmy otrzymali tę mądrość od Boga. Moi kochani, i kiedy Pan Jezus używał porównań, przypowieści, to również wtedy, kiedy mówił o swoim ciele i o swojej krwi. I otworzymy sobie teraz Ewangelię Mateusza, rozdział 26. Przeczytamy werset 26. Otwórzcie ze mną, jeżeli macie. Mateusza 26, 26. A gdy oni jedli, wziął Jezus chleb i pobłogosławił, łamał i dawał uczniom i rzekł: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Widzicie, Pan Jezus tutaj mówi, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, a tam mówi, że jest źródłem wód wytryskujących. Tu mówi o sobie tak i tak, ale czy On dał z siebie w jakiś sposób wodę? Jak to niektórzy rozumieją? No nie, bo mówił o czym innym. Mówił o Duchu Świętym, mówił o prawdziwej wierze. Nie dał kobiecie z siebie, ze swojego ciała w jakiśkolwiek sposób pić wody. Tak samo kiedy mówił do uczniów, że by jedli i pili, żeby pili jego krew i jedli jego ciało, nie mówił o swoim fizycznym ciele, nie mówił o swojej fizycznej krwi, tylko mówił w przenośni. I zaraz sobie to zobaczymy, bo w Ewangelii Jana, rozdział 4, wracamy do spotkania z Samarytanką, rozdział 4, będziemy czytać od 31 wersetu. Pan Jezus rozmawia z Samarytanką, w tym czasie uczniowie poszli gdzieś tam do miasta po chleb i oni wracają i czytamy od tego momentu.
31 werset. Tymczasem jego uczniowie prosili go, mówiąc: Mistrzu, jedz. Ale on rzekł do nich: Ja mam pokarm do jedzenia, o którym wy nie wiecie. I wtedy uczniowie postąpili tak jak większość ludzi. Myśleli po ludzku, nie duchowo. I mówią do Pana Jezusa Chrystusa tak. Wtedy uczniowie mówili między sobą: Czy kto przyniósł mu chleb? Wtedy Pan Jezus odpowiada: Moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał, i dokonać Jego dzieła. Widzicie, Pan Jezus znowu używa przenośni. Moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał, i dokonać Jego dzieła. Czyli głosić Ewangelię, tą, którą Bóg Ojciec przekazał Synowi, kiedy przyjdzie na ziemię, by zwiastował ludziom. I Pan Jezus mówi, to jest mój pokarm. O, Pan Jezus mówi o duchowych rzeczach, a oni mówią o rzeczach fizycznych, o prawdziwym chlebie i dziwią się, czy kto mu dał, czy on ma skądś chleb? I tak jest z ludźmi, którzy nie mają Ducha Świętego. Myślą po ludzku, nie rozumiejąc duchowych rzeczy. Jeżeli przypowieści Bożych nie rozumiecie, moi drodzy, musicie głęboko i mocno modlić się do Boga o otrzymanie Ducha Świętego. A Bóg wam da, wierzcie, że Bóg wam da Ducha Świętego. Jeżeli tylko z czystego serca poprosicie Boga, klękniecie przed Nim, otworzycie przed Nim drzwi swojego serca, to Bóg wam da Ducha Świętego. I teraz to, co dla was może się wydaje trudne, niezrozumiałe, będzie jak 2 dodać 2 równa się 4. Bardzo proste. Bez Ducha Świętego nie da się zrozumieć Pisma i tego, o czym mówił Pan Jezus. Bo bez Ducha Świętego ludzie często popadają w ludzkie tradycje, nauki, w cielesne myślenie, a Biblia jest księgą duchową. I kiedy ktoś mówi mi, ja przeczytałem już 5 razy Pismo Święte i nie widzę w Piśmie Świętym, żeby Halloween było czymś złym, no to przeczytałeś tylko to Pismo Święte, ale nie masz Ducha Świętego. I wiele takich rzeczy mógłbym przytoczyć i cytatów, które dostaję, ale nie chodzi o to. Chodzi o to, abyście wy, moi drodzy słuchacze, przyszli do Boga z otwartym, szczerym sercem, prosząc Go o Ducha Świętego. A powtarzam jeszcze raz, Bóg wam tego Ducha Świętego da. I to, co teraz dla was jest niezrozumiałe, będzie dla was bardzo proste. Proście, a otrzymacie. Błogosławię wam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Niech Jego Duch czuwa nad wami, niech Jego Duch otwiera wam serca, umysł, rozum. Niech da wam poznanie, abyście szli drogą prawdy, drogą miłości, drogą zbawienia, tą cienką, wąską drogą, o której Pan Jezus mówił, którą pokroczy niewielu. Błogosławię wam.